Również 1 września rozpoczął się nowy rok szkolny. Czy szkoły są do niego przygotowane? Poprosiliśmy o wypowiedzi dyrektorów naszych szkół podstawowych.
Witam serdecznie uczniów klas 1-3, ale szczególnie serdecznie witam dzieciaczki, które przyszły po raz pierwszy do szkoły. To jest uczniów klasy pierwszej. Pozwólcie, dzieci, że się z wami przywitam oddzielnie. Dzień dobry, dzieci! No, o jak pięknie. Myślę, że tak jak pięknie mi mówiły dzień dobry, również tak pięknie będą się uczyć. Witam również serdecznie rodziców. Jest rozpoczęcie roku szkolnego, jest dla nas wszystkich uczących w tej szkole. Oprócz wychowawców, nadzór pedagogiczny nad uczniami będzie prowadzić pani pedagog, zresztą nad uczniami całej szkoły, to jest pani Beata Gołąbek, jest to nowa pani, którą serdecznie witam. I jeśli będą jakieś problemy, to na pewno wychowawcy rodziców poinformują, abyście się Państwo do pani. Czynna w naszej szkole będzie świetlica od godziny 7 do 15:30. To obiadu 15 tysięcy. A jeśli tylko sama zupa, to połowa. Jeśli ktoś zechce, aby dziecko korzystało, proszę uprzejmie o zapisanie dziecka u pani kierowniczki świetlicy. Powinna być w świetlicy pani.
Książki, czy wszyscy kupili? Tak. Na pierwsze półrocze ja mówiłam elementarz, element, dwie ćwiczeniówki, Semadeni do matematyki, 3 podręczniki, tam ćwiczeniówki są. Technika, środowisko. Tak? I muzyka. Dobrze. Co jeszcze? W punkcie nie ma, od razu sprawy organizacyjne, wszystko powiem. W punkcie nie ma szatni. Dzieci kurtki wieszają na korytarzu. Także ja naprawdę proszę, żeby troszkę może nie dawać takich najlepszych rzeczy.
Bo to są drzwi otwarte, no różnie to bywa.
W szkole podstawowej nr 2 w Szydłowcu w bieżącym roku szkolnym będzie się uczyć 950 uczniów. Zajęcia odbywają się w budynku szkolnym, jak również w punkcie katechetycznym. Szkoła w okresie wakacji była przygotowywana do rozpoczęcia roku szkolnego i w zasadzie jest przygotowana. Te niezbędne warunki, jakie muszą być spełnione, zostały spełnione, a mianowicie zostały przeprowadzone drobne remonty, malowanie kuchni, zaplecza, malowanie łazienek, zakupiono część niezbędnego sprzętu, takiego jak krzesła, ławki do sal lekcyjnych, uzupełniono część księgozbioru. Jednak ze względu na brak środków finansowych nie zostały przeprowadzone niezbędne tak remonty jak wymiana podłoża w salach lekcyjnych i na korytarzach, również remont instalacji wodno-kanalizacyjnych i nie przeprowadzono remontu boiska polegającego na tym, że musimy wyrównać nawierzchnię boiska, ponieważ w okresie po deszczu stoją kałuże i uczniowie nie mogą korzystać. No, staramy się uczniom stworzyć jak najlepsze warunki, to znaczy będą wydawane obiady, czynny jest gabinet higieny szkolnej, raz w tygodniu przyjmuje lekarz pediatra, czynna jest również świetlica szkolna.
Co w planie pracy szkoły na ten rok? Cała gama konkursów. W zeszłym roku w nauczaniu początkowym również było bardzo dużo konkursów z nagrodami. W tym roku będą również. Będą olimpiady dla uczniów starszych, zawody sportowe zarówno w młodszych klasach, jak i w starszych. Nowością będzie w nauczaniu początkowym jeden dzień sportowy w ciągu miesiąca, kiedy uczniowie przyjdą bez teczek i będzie poświęcony przede wszystkim na sport. W tym roku bardzo dużo sił, wysiłku poświęcimy właśnie na masowy sport, na propagowanie sportu w szkole. W związku z tym zapraszam wszystkich do takich zabaw. Będą wycieczki krajoznawcze, jest ich bardzo dużo zaplanowanych, przedmiotowe. Będą imprezy stałe, najbliższa Dzień Turysty we wrześniu, następnie Rambit w klasach starszych, wybory najmilszej, imieniny Króla Jana. Będą nowe konkursy muzyczne i techniczne. Takich konkursów jeszcze w szkole nie było. Będziemy chcieli najlepszych uczniów, którzy mają jakieś umiejętności, czy techniczne, czy muzyczne, oczywiście plastyczne też takie konkursy już były, promować, pokazywać, nawet wychodzić z nimi na zewnątrz, poza szkołę.
W tym roku szkolnym planujemy uruchomić drużyny zuchowe i harcerskie w szkole. Dwie drużyny zuchowe wiem, że już powstaną, bo już mamy dwie panie instruktorki, które się zgodziły. Liczę na to również, że znajdą się nauczyciele, którzy poprowadzą drużynę harcerską. Oferuję pomoc zarówno techniczną, jak i materialną, ponieważ w szkole mamy dochód i z tego dochodu część pieniążków możemy przeznaczyć na taką działalność. Liczę na to, że również wśród Was znajdą się uczniowie, którzy chętni będą do pracy w drużynie zuchowej. W tym roku szkolnym powołamy w szkole również uczniowski klub sportowy. Działalność w tym zakresie została rozpoczęta w zeszłym roku, zostanie w Radomiu zarejestrowany. Was to może nie dotyczy, ale będziecie być może mogli z tego skorzystać. Będą mogły powstawać przy szkole sekcje sportowe, będzie można zatrudniać trenerów, nauczycieli WF-u i prowadzić specjalistyczne zajęcia. Następna nowa rzecz, która czeka nas w tym roku, to powołanie do życia gazety szkolnej. Działania rozpoczęte były już rok temu. Powstał projekt, został wysłany do Warszawy, czekamy na odpowiedź w tej chwili. Nasza szkoła bierze konkurs w ogólnopolskim konkursie gazetek szkolnych, które powstają w tej chwili. W przyszłym tygodniu będziemy mieć już w szkole kserokopiarkę, na której będzie to drukowane, a w planie jest zakup komputera z oprogramowaniem. Uczniowie, również klas starszych, przykro mi, ale to starsi jednak się na tym znają, będą sami wydawać gazety. A więc będą pisać do tej gazety, wczytywać w komputer, drukować i później sprzedawać prawdopodobnie.
W roku szkolnym 1994/95 w szkole numer 1, w szkole podstawowej numer 1 w Szydłowcu uczyło się będzie 1380 uczniów. Do klas pierwszych przyjęliśmy 140 uczniów. W okresie wakacji, zresztą przed wakacjami również rozpoczęliśmy drobne remonty. W okresie wakacji największym remontem szkoły jest obróbka blacharska przy dachu i wymiana powierzchni dachu. Jest to realizowane z funduszy uzyskanych z Kuratorium Oświaty w Radomiu. Z funduszy pochodzących z dochodu szkoły i otrzymanych od cementowni Wierzbica, tu trzeba dodać, że już od kilku lat otrzymujemy środki z cementowni Wierzbica na nasze potrzeby. Pomalowaliśmy korytarz na pierwszym piętrze i toalety, przy czym kupiliśmy tylko materiały, natomiast malowanie odbyło się z pomocą pracowników grupy interwencyjnej. Odbyło się również malowanie kuchni przez pracowników, malowanie niektórych sal. Tutaj opiekunowie poszczególnych pomieszczeń szukają pomocy wśród rodziców. W momencie, kiedy mamy pracowników do malowania, mamy pieniądze na to, aby kupić materiały i sale są malowane, dekorowane. Zakończyliśmy malowanie ogrodzenia i remont ogrodzenia wokół szkoły, została wymieniona brama wjazdowa. I poprawiliśmy niektóre ubytki podłóg, nie wszystkie, ale poprawiło to znacznie stan naszych posadzek. Również jeśli chodzi o zmianę wystroju na zewnątrz szkoły, odbyło się to malowanie ogrodzenia. Część ogrodzenia jeszcze została do pomalowania i do wyremontowania, zwłaszcza od strony południowej szkoły. No i zostały umieszczone wokół szkoły dekoracyjne słupki z łańcuchami. Również wymieniana jest w tej chwili w szatni sportowej wykładzina.
Nasz zespół ekonomiczny ofiarował nam, przekazał nam na rozpoczęcie roku szkolnego 20 milionów. Te pieniądze są przeznaczone na zakup środków czystości, na kredę i na żarówki, więc na te podstawowe rzeczy, bez których szkoła funkcjonować nie może. W tej chwili wokół szkoły prowadzone są prace fundowane przez władze miejskie, które mają na celu przyłączenie szkoły do sieci grzewczej. Te prace z pewnością potrwają długo. Prośba do rodziców, aby zwrócili uwagę swoim dzieciom, aby do wykopów, które w tej chwili są robione, dzieci się nie zbliżały, grozi to wypadkiem. Potrzeby jednak są bardzo duże, jeśli chodzi o naszą szkołę. Jeśli chodzi o malowanie, w bardzo złym stanie jest korytarz drugiego piętra. Nie malowaliśmy go, ponieważ nie było pewne, czy będzie remontowany dach. Planujemy malowanie korytarzy drugiego piętra i toalet w okresie ferii zimowych. Oczywiście, o ile dostaniemy pracowników, jeśli będzie to możliwe, że dostaniemy pracowników z grupy interwencyjnej. No, konieczne do wymiany są w zasadzie prawie wszystkie okna w szkole. Bardzo dużo ubytków szyb mamy, nie mamy na to środków. Potrzebny jest już remont posadzki parteru. Została wymieniona posadzka na pierwszym i drugim piętrze. No, w zasadzie od minionego roku zaczęła się psuć posadzka na parterze. Potrzebny jest kapitalny remont toalet szkolnych. My tylko poprawiamy ubytki na bieżąco i malujemy toalety, natomiast potrzebny jest kapitalny remont instalacji wodno-kanalizacyjnej, bardzo się zatyka i leje, oraz wymiana kabin. Potrzebny jest również remont podłoża przy wjeździe do szkoły, przy bramie głównej. Stan już jest bardzo zły. Potrzebne jest malowanie elewacji szkoły. Bardzo dawno szkoła nie była malowana i jej wygląd wiele do życzenia pozostawia. No i malowanie niektórych sal lekcyjnych. O pozostałych rzeczach nie warto mówić, bo potrzebna jest cała masa pomocy, sprzętu, typu ławeczki, typu krzesełka, które bez przerwy nam się psują i w zasadzie co roku wypadałoby przynajmniej w jednej pracowni wymienić ten sprzęt. To są wszystkie remonty, które były wykonane w minionym okresie.